Nad górami widać było słup dymu. W powietrzu unosił się zapach spalenizny.
Pożar?
Gabor pociągnął nosem.
Może piorun trzasnął w drzewa?
Nie.
Odparła Mewę.
Znam ten swąd aż za dobrze. Unosił się nad całym Aedirn. To smród palonych domów.
Lyryjczycy przyspieszyli kroku. Chwilę później zobaczyli stojące w ogniu miasto i ryczącego wściekle smoka.
To ten wasz Keltulis?
Spytał Gascon, osłaniając oczy przed bijącą od osady łuną.
Faktycznie, całkiem niegroźny.
Nie wiem, co go ugryzło.
Krasnolud wyszarpnął topór z zapasa.
Królowo, trzeba pędzić z odsieczą.
Nie lękajcie się, mości krasnoludzie!
Rzekł Eik, nie czekając na odpowiedź Mewę, po czym opuścił kopię i ruszył galopem w stronę płonącego miasta.
Za mną! Ubić żmiję!
Reinhard?
Zawołała Mewę.
Każ żołnierzom zmoczyć płaszcze, może ich to ochroni przed ogniem. Ruszamy, jak tylko będą gotowi. Jeśli się nie pośpieszymy, z Ejka zostanie tylko osmalona blacha.
Pani, to zwykli żołnierze w starciu ze smokiem.
Wiem, ale musimy pomóc. Albo chociaż spróbować.
Kiedy Reinhard poszedł przekazać rozkazy, Mewę odwróciła się do Gabora.
Ten smok, on ma jakąś słabość?
Obawiam się,
Odparł ponuro krasnolud.
że tylko do surowego mięsa.
Mewę pokiwała głową, przełknęła głośno ślinę. Chociaż panował ziąb, czuła, jak oblewa ją pot. Nie poddając się lękowi, królowa dała rozkaz do ataku i żołnierze wjechali między płonące domy. Z bliska Keltulis był jeszcze bardziej przerażający. Mimo ogromnych rozmiarów poruszał się z zaskakującą zwinnością, niczym biegnąca po piasku jaszczurka. Jednym ruchem łapy przetrącił kark trzem krasnoludom. Czwartego przegryzł z trzaskiem na pół. A potem odwrócił się w stronę Lyryjczyków.
Więcej was.
Powiedział, wykrzywiając zakrwawiony pysk w paskudnym uśmiechu.
Dobrze.
Za mną! Nie rozdzielać się!
Jarpen zabił smoka. To musi być możliwe.
Za Demawenda!
Cholera, wściekł się! Uważajcie!
Bez obaw. Osiągniemy nasz cel.
Dla przyjaciela wszystko!
Miałam nadzieję, że załatwimy to inaczej.
Rycerz winien pomagać, jak kodeks nakazuje.
Pani, tracimy ludzi!
Wskaż mi cel.
Poczwara jest osłabiona! Uważajcie, reaguje na wszystkie razy!
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Pani, jest wrażliwy! Musimy uderzyć teraz!
W kółko to samo.
Chęci są, a joście i no buty cisną.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
Dyscyplina przyniesie nam zwycięstwo!
Tego dnia poległo wielu Lyryjczyków, spalonych żywcem, rozszarpanych smoczymi kłami. Ale ich poświęcenie nie poszło na marne. Wespół z krasnoludami zdołali poważnie ranić Keltullisa, zmuszając go do ucieczki. Ryki okaleczonego potwora niosły się po całej przełęczy.
Teraz to ryczysz, sukinsyn. Trzeba było nas nie napadać. Gadzisko głupie.
Mewe, to Wawrinek, starszy osady i rodu Ferenców.
Moje uszanowanie i kondolencje.
Ech, nie jest tak źle. Gdyby nie wy, kamień na kamieniu by tu się nie ostał. Powiem ci szczerze, kiedy usłyszałem, że do Mahakamu przyjechała jakaś ludzka królowa i prosi o pomoc, powiedziałem, że prędzej krokus mi między półdupkami zakwitnie, niż zagłosuje na tak. Strach będzie zajrzeć potem w pludry, ale zmieniłem zdanie. Po tym, co tu dziś zobaczyłem, co dla nas zrobiłaś, masz poparcie i dozgonną wdzięczność wszystkich Ferenców.
Dziękuję. W dobie wojny z Nilfgaardem to wiele dla mnie znaczy.
Wybaczcie, że zakłócę tę wzruszającą scenę międzyrasowego pojednania, ale już dłużej nie wytrzymam. Wawrinek, co tu się do cholery stało? Czemu Keltulis was zaatakował?
A żebym to wiedział. Po prostu tu przyleciały, jak nie żygnął ogniem. Pół miasta zaraz stanęło w płomieniach.
Szlag by to! 300 lat był spokój.
Było, minęło. Trzeba myśleć, co dalej. Smok ledwo zipiał. Trzeba go dobić, zanim się wyliże.
Czyli szybko, bo rany się goją na nim jak na psie. A najbliższy posterunek straży daleko. Zanim przyjadą na odsiecz, może być za późno.
Wiem. Dlatego myślałem, że <clears throat> może ty, królowo?
Słucham? Chyba żartujesz.
Rozumiem, jesteś wyczerpana bojem, nie chcesz narażać żołnierzy, ale zważ, że bestia śpi na kobiercu ze złota i rubinów. O, oczywiście ten skarb należny jest Bruwerowi, ale gdybyś sobie potrąciła małą sumkę, nikt się nie zorientuje.
O nie, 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 nie. Jedna walka ze smokiem mi wystarczy. Dziękuję bardzo.
Drugiej raczej nie będzie. Widziałaś przecież, krew się z niego lała jak z dziurawego bukłaka. Jego trzeba po prostu dobić.
To czemu sam tego nie zrobisz?
Meve, zobacz, co tu się dzieje. Domy spalone. Nie znajdziesz nawet jednego krasnoluda, który by nie był w bąblach od poparzeń. No, nie mogę ich tak zostawić.
Sama nie wiem. Muszę to przemyśleć.
Przemyśl i pamiętaj o skarbie.
To gdzie jest leże Keltullisa?
Na północ stąd. Wielka pieczara. Nie sposób przegapić.
Meve pożegnała się z Wawrinkiem i ruszyła w drogę. Czy pojechała dobić smoka, pytacie? Ciii. Nie uprzedzajmy faktów.